Teraz przepis z cyklu mój ulubiony, błyskawiczny, małoskładnikowy, czyli budyń z mleka kokosowego. W budyniu jest tylko mąka ziemniaczana, nie ma ani masła, ani jajek. Niepełne dwie szklanki mleka kokosowego wlałam do garnka, natomiast trzy łyżki zimnego mleka wymieszałam z łyżką mąki ziemniaczanej i w momencie, kiedy mleko kokosowe mi zaczęło się gotować, dolałam tę mieszankę z mąką ziemniaczaną i potem na małym ogniu gotowałam, mieszając, i powstała taka kremowa masa. Można spokojnie dosłodzić, jeśli macie taką potrzebę. No i teraz dodatki to już wariacja. Ja połączę gorące z zimnym, czyli wleję sobie mój budyń. Zobaczcie, jaki on jest aksamitny. Kremowy. Ach, kocham takie połączenia. I połączę je sobie, wiecie z czym? Z gorącymi, nie, <laughs> nie z gorącymi, z zimnymi malinami mrożonymi, które wynalazłam w swojej zamrażarce. O, coś mi spadło. One się pięknie tu rozpuszczą, nadadzą jeszcze koloru budyniowi, ale jak nie macie takich owoców, można dodać jakieś świeże, można dodać banany, co tam posiadacie, dorzuć, dorzućcie, bohaterem jest budyń. Tak, i zaraz zobaczycie, dlaczego ja go nie posłodziłam. Nie dlatego, że dodaję mięty, bo mięta zawsze dobrze zrobi i zaromatyzuje nam tutaj fajnie, ale dlatego, że zamierzam na wierzch rzucić coś chrupiącego, czyli granolę. A w granoli mam miód, bakalię, w związku z tym budyń jest, będzie słodki. No i w takiej postaci serwuję dzisiejszy deser.